Witam, witam, CamboLife, Pucin, Nakupenda, Kambodża. Dzisiaj odcinek nietypowy, bo taki promocyjny nowego kanału CamboLife Pucin. A to z tego względu, że stary kanał niestety już od pół roku nie mogłem monetyzować. YouTube nie jest w stanie mi pomóc. Są to jakieś tak groszowe sprawy, ale obecnie naprawdę dużo mamy pracy, co będziecie mogli zobaczyć w tym odcinku. Dlatego nowy kanał, na którym będą materiały z teraźniejszości. Na CamboLife będą materiały, które są z opóźnieniem nawet do 8-7 miesięcy. Kanał CamboLife oczywiście zgromadził ponad 10 tysięcy subskrybentów. Jest tam dużo filmów powyżej 30, a nawet 40 tysięcy wyświetleń. Dlatego jeśli skończą mi się materiały, mam też kolejne plany, które chciałbym realizować na tym kanale. No ale to zobaczycie w przyszłości. Nowy kanał to też zmiany. Chciałbym, żeby ten kanał był dużo lepszy. Można powiedzieć, że taki CamboLife 2.0. Link do nowego kanału oczywiście możecie znaleźć w opisie. A teraz Was zapraszam serdecznie do dzisiejszego odcinka.
Dzień dobry, dzień dobry, piąteczek, piątek, piąteczek, piątunio. CamboLife nakupenda Kambodża. Bardzo ten piąteczek słoneczny, muszę wam powiedzieć, jest 7:20 parę, a słońce naprawdę przypieka. Ja już byłem na nogach dzisiaj no po 5:30, także też było to odczuwalne, że będzie gorąco i słonecznie, mało chmur, bardzo ostre słońce. Ostatni dzień dzisiaj prasujemy oczywiście kokosy, jutro już tylko tam jakieś inne rzeczy. W każdym razie Michał już od 5 rano mówił, że zmaga się z nerkowcami. Widzę, że motor stoi. No, muszę wam powiedzieć, że no ja się też tego spodziewałem. Sporo maszyn, sporo, sporo, sporo pracy, ale przede wszystkim, no Michał z tego co mówił, ciężko mu jest wypracować powtarzalność, co wydaje mi się, że no jest jakimś tam problemem. <laughs> Michał wczoraj stwierdził, co 10 kilo to inne. Wczoraj chyba 30 kilo odrzutu. No ale to trzeba być świadomym tego. Michał oczywiście był, ale żeby do produkty, do perfekcji doprowadzić, to potrzebne na pewno dużo czasu, dużo środków, dużo orzechów do testów. W każdym razie Michał na pewno do celu dojdzie, jak zresztą zazwyczaj. No a z takich, idę może tutaj na chwilę do cieniu stanę i będę zmierzał W stronę Sebastiana, albo sobie stanę na chwilę tutaj, bo jest naprawdę mocne słońce. W każdym razie takich mniej przyjemnych sytuacji jeszcze, no to babcia Morkat, mama z Sini, no niestety, ale po raz kolejny trafiła do szpitala. Jest w tym szpitalu, tam no, potrzebuje transfuzji krwi. W Kambodży tak jest, że członkowie rodziny, znajomi mogą przyjechać, oddać tą krew, tak można powiedzieć, w zamian, tak? Czyli tyle litrów, ile potrzebuje pacjent, to trzeba oddać. Także taka jest sytuacja. Oczywiście ktoś zapyta, bo ktoś mnie zapytał właśnie, chyba Sebastian, o grupę. No to nie ma znaczenia, tak jak oni dopasowują do pacjenta, a ty co oddasz, to oddasz. Także tak to wygląda. Babcia jest w szpitalu, stan jest, no ona już jest w podeszłym wieku, już miała wcześniej problemy zdrowotne. W każdym razie stan nie jest najlepszy. Wczoraj też oddawała chyba Sinia i ciotka tą krew. No ja się też zaoferowałem i też bardzo chętnie oddam. Michał powiedział, że jak będzie potrzebna tylko, bo on też planuje oddać, jak tylko będzie potrzeba, to pojedziemy i tą krew oddamy. Także takie informacje z rana. Później wam pokażę, bo tam wczoraj jeszcze więcej, jeszcze większy nastaw na fermentację zrobiliśmy. Praktycznie maksymalnie wiadro. I muszę wam powiedzieć, że wygląda to ładnie. Ogólnie to na weekend zobaczymy, jak będzie z czasem, ale musimy troszkę tutaj spalić towaru. No, łupiny nie, ale jakieś tam stare bambusy, jakieś resztki. A tutaj jest Sebastian na naszym stanowisku najbardziej wysuniętym na północ od smarteco. Dzień dobry, proszę pana.
Dzień dobry.
Jak jest?
Kurwa, gorąco, nie?
Ostatnio, ale faktycznie muszę ci powiedzieć, że lepiej wyglądasz. Ostatnio ludzie stwierdzają, tak, że lepiej wyglądasz. Ale dzisiaj ci muszę powiedzieć, że takie czoło masz. To może jednak też...
Żyworódka.
Ta, żyworódka. I chłopak cały czas młodszy.
<laughs>
A tak, a tutaj wam pokażę naszą
Rewers.
Obronności jest wątpliwa.
konstrukcję bambusowo, kokosowo,
To widać chociażby po wczorajszym wystąpieniu szefa Ministerstwa Władysław Kosiniak-Kamysz, także o Nie wie nawet, z jakimi pociskami mają strzelać polscy żołnierze.
nie wiem, metalową. To są jakieś elementy z namiotu, który spłonął. Muszę powiedzieć, że się ładnie wyłożyła ten prezent.
Na to, że jeśli chodzi o polską obronność, to nic nad niczym nie panuje.
I jak to Sebastian nazywa, ładnie się to wyłożyło. Wiecie, no nie jest to szczyt technologii, ale działa tak, to już jest kilka dni, słuchajcie.
Rządzący nieprzyjemnie się podjaznam starań prezydenta Andrzeja Dudy o włączenie Polski do programu Nuclear Sharing. Polega on na wypożyczaniu Stanów Zjednoczonych atomowej tarczy antyrakietowej.
To już są jakieś deszcze, może jeszcze jakiejś wielkiej burzy nie było, ale całkiem fajnie to wyszło.
Cieszy natomiast zmiana stosunku koalicji rządzącej do konieczności obrony wschodniej granicy.
Mamy miejscóweczkę tutaj, żeby sobie, o widzicie, chociaż teraz i tak, no mówię, jeszcze jest 7 rano, ale później z każdą godziną to ten cień się przesuwa, aż praktycznie mamy słońce w zenicie
Ja bardzo się cieszę, że wśród posłów i liderów dzisiejszej koalicji rządzącej nastąpiła taka zmiana klimatu, jeżeli chodzi o obronę granicy i o tych, którzy naszej granicy bronią. Pytanie tylko, czy prezydent pochwali jeden z pomysłów rządzących na wzmocnienie wschodniej granicy Polski.
i elegancki cień.
Zaplanowali na ten wyjątkowy projekt 10 miliardów złotych.
A my przejdziemy, zobaczymy jeszcze, co dzieje się u pań. Ja w ogóle muszę sobie kawę zrobić. Pani jedzie z towarem, druga pani ogląda olej, a pani jedzie ze słojami. Wszystko gotowe. Tutaj wam pokażę też taki obrazek. Tam chyba z 6-7 z przodu. Tutaj jest jakaś młoda, młódka. Ta jest kawał krowy, że tak powiem brzydko. No dobrze, że te bambusy przychodzą, obgryzają, ale zobaczcie, jak te bambusy znowu tutaj takie pojedyncze pędy wystrzeliły. Niesamowicie. Nie wiem, kto prowadzi ten bałagan. A, mister mechanik. Nie chce ta iść, ta się przykleiła do bambusa. Ciulciet bambu! <laughs> Zdaj! No, także mechanik jedzie z krowami swoimi, trochę tego ma, a tu jest Koko. Koko zawsze spoko, tak? Nasz kot. Okazało się w ogóle, że mamy dwa koty. Także chyba jasność, ale to już chyba wcześniej wspominałem. Ten jest strasznie gruby. Strasznie dużo je. Strasznie dużo poluje. I ryż z rybą też lubi, tak? No, a co jeszcze tutaj, jakie zmiany? To muszę wam powiedzieć, że jest nieźle, bo po pierwsze żyworódki posadziłem i nie uschły. O, w tych kokosach oczywiście są te, co były kiedyś, taki eksperyment i muszę powiedzieć, że się strasznie fajnie odnajdują. Tu ogólnie widzicie, jest teraz, będzie przez parę miesięcy cień, także fajne miejsce dla roślin. No i co tutaj taką zrobiłem konstrukcję, muszę troszkę to poprawić, bo widzę, że jest krzywo. Ja nie lubię, jak jest coś krzywo, prawda? Tak? Mam rację?
Także tak to wygląda. Ale tutaj wam pokażę, bo najbardziej mi na tym zależało. I rosną, o, tu papaje dwie, tu papaja jedna, ona ma tutaj rosnąć. Mają tu rosnąć, robić dzień na wyciągnięcie ręki. Paszyn, papaja, a bambus tam nie wiem, jak z nim wygrać. Michał mówi, że chyba z korzeniami, bo trzeba było wyrwać, a to jest raczej niewykonalne. No i tak będziemy się z tym bambusem do końca życia chyba zmagać. Tam też zobaczcie, jakie pędy wypuściły te bambusy. No mówię, już ponad 3 metry mogą mieć nawet. Zobaczcie, <laughs> idę do Michała, a zobaczcie, gdzie jest kot mój. Kambo. Kambo chyba najdalej, najdalej wychodzi ze wszystkich. Co? Wcześniej Koko widzieliście, a tu jest Kambo. Kambo został spotkany w krzakach. No i za parę minut, jakiś czas przywróci tutaj z jaszczurką. Teraz to wącha jakiegoś liścia chyba ma swojego ukochanego. A tam jest smarteco, także daleko. A ja jestem w drodze do oczywiście prażarni nerkowców. Chyba ja mam jakieś zbliżenie, teraz mi się zauważyło. Także idziemy do prażarni nerkowców. O, fajnie banan tutaj rośnie. Koty tam, kot miauczy. No mówię, ostatnio troszkę popadało i się naprawdę fajnie zrobiło zielono. To wszystko zaczęło odbijać. Jeszcze nie ma się co nastawiać na jakieś ogromne opady deszczu. No ale zobaczcie. Nawet tutaj te drzewka odbiły. Chociaż tutaj nie wiem, czy to jest jakiś coś problem. W każdym razie u mnie też w te papaje takie te liście jakby nie wiem, jakieś karłowate takie wiecie, jakieś zdeformowane, a później się prostują. Ale kurczę, tam jak muszę przyznać, że dragon pięknie odbił. Zielony. Ostatnio też z Michałem na ten temat rozmawialiśmy. No dobra, my jesteśmy w prażarni. Idziemy już w naszym laboratorium. Ja tutaj będę oczekiwał, bo chcę nagrać materiał. Robię takie propagandowe na Facebooka i muszę wam powiedzieć, że no jednak to jest racja. No, trzeba wrzucać, jedne zaskakują, drugie nie, ale na niektórych tych moich zdjęciach nawet filmy tak nie działają, ale na tych moich zdjęciach mogę, jak będziecie chcieli, mogę wam udostępnić w kolejnym odcinku kilka moich tych projektów, nawet jakąś ofertę pracy dostałem jako projektant. W każdym razie tak, tutaj mamy 100 kokosów, właśnie wyciągnęliśmy.
O, no, wygląda to zacnie. Zobaczymy jak olej. To jest tylko 100 kokosów, taki test. Pierwszy raz tak dużo załadowaliśmy, kiedyś były problemy, ale no dzisiaj z tą fermentacją, dzisiaj już ta fermentacja, no można powiedzieć, że jest ogarnięta, także jak widzicie 100 kokosów, jedno wiadro, teoretycznie tutaj zmieścilibyśmy 6 wiader, czyli 600 kokosów. Także potencjał na fermentację jest. Proces cały czas udoskonalamy. No i taka to sytuacja. Piąteczek, piątunio. Czekam, aż pani tu poskłada i zobaczę, jak będzie to odgarniać i ponagrywam sobie materiały. No, sporo tego twarogu. Muszę wam powiedzieć, że trochę za dużo nawet, ale no na szczęście my mamy narzędzia, żeby odzyskać z tego twarogu olej, także nie widzę jakiegoś większego problemu. A z ciekawostek wam pokażę, co pani ogląda w ogóle na YouTubie, bo to jest dosyć ważne. O! Pani ogląda CamboLife. Kanał. Nawet, co ciekawe, to jest jakiś po khmersku. Ciekawe, czy to CamboLife po khmersku. Także powiem wam, że tak jak patrzę na ten twaróg, no myślę, że jeszcze ta fermentacja nie jest do końca jakby zakończona, ale mi zależy na tym, żeby fermentacja też była jak najkrótsza, bo chodzi o jakość, zapach oczywiście oleju. Ale już się powoli, zobaczcie, o, dokopujemy tam do tej warstwy. No myślę, że jest tutaj około, nie wiem, 9-10 litrów, ale na 100 kokosów to jest bardzo dobry wynik. 100 kokosów, tym bardziej tych, no, mniejszych, tańszych, powiem tak. Ale za to jakościowo bardzo dobry. Także co tutaj rzec mogę, to ta nad olejem wierzchnia warstwa dosyć taka jeszcze pełna oleju, chociaż tutaj nie wygląda to tak źle, no ale no, trzeba być też świadomym, że jest tutaj tego twarogu ze 100 kokosów aż. Także jest tu kilkanaście nawet kilogramów, czy tam litrów mleka, prawda?
A te
ចានេះ
mój diet, because pani H. O.
អូ ណាស់រៀប
<laughs> W każdym razie tak wam pokażę jeszcze na szybko, tak wygląda twaróg kokosowy, który też no w lodówce gdzieś tam tą zawartość oleju ma, albo miał, zobaczymy tym razem, ale zapewne jeszcze ma tego oleju, dlatego on w lodówce w taki twardy kamień się zamienia, ale my sobie odłożymy. Myślę, że twarożek kokosowy prezentuje się świetnie. Raport z akcji, raport z rejonu. Pani prasuje wiórki, a my będziemy z Sebastianem jechać. Jechać do Ciak Rating, wysłać olej z Ciak Rating, odebrać też kartoniki, dorzucić tutaj 54 kartoniki, plus jeszcze to będzie tam folia do odebrania bąbelkowa, troszkę okleić karton, tu są tak naprawdę karton w kartonie. Tutaj też olej kokosowy połączony z żyworódką Made in Moi do testów dla pani Takmerki, która też zamówiła te oleje. No i co, my jedziemy Ciak Rating, wracamy i później prawdopodobnie jeszcze wybierzemy się do Kampotu. Polowi muszę dokument odnośnie wizy zawieźć. No i zobaczymy, co tam jeszcze się wydarzy. Może spotkamy się z kimś, ale to wszystko wyjdzie w praniu. Chmury się zbierają, zostawiliśmy karton olej na razie w GNT, teraz jesteśmy w Iraku, odebraliśmy kolejną przesyłkę, kartoniki i folia bąbelkowa będziemy kleić. Myślałem, że to w jednej kurierce, ale jednak jest w dwóch. Mam nadzieję, że się przed deszczem wyrobimy, także wysyłamy do Phnompenh, dorzucamy kartoniki, kartoniki tak wyglądają. Oklejamy i wracamy. My już jesteśmy po, <laughs> można powiedzieć, zapakowaniu i po opłaceniu tutaj naszej przesyłki. Tutaj pani taka właśnie muzułmanka, ale widzę smartwatch, jakieś złote buty sobie chyba zakupiła jakieś. Ma dużo butów, także na wsi się chyba powodzi. Przynajmniej na to wygląda. A może sklep otwiera. No nic, my wracamy do Nakupendy i walczymy dalej. Także jak widzicie, troszkę popadało, ale na polach już zaczyna się woda zbierać. Dzisiaj Sebastian mnie w ogóle zabrał jakąś nową drogą. Mniej więcej wiem, skąd dokąd to naprowadzi, ale chyba nią nie jechałem. Za to krajobrazy bardzo fajne. Jedziemy do Nakupendy, tak jak wcześniej wspominałem, dostawa wody tutaj. A może bardziej dostawca wody.
Mam nadzieję tylko, że deszcz nas nie złapie, ale już widzę, że w połowie drogi jesteśmy. W szybkim tempie przenosimy się do Smarteco, raport z rejonu, raport z akcji. W każdym razie kartoniki dojechały. 54 wysłane z kartonem dla tam sprzedawcy. Sebastian z panią, pani sama została, skończyła prasować. Sebastian teraz z panią sprzątają. Jeszcze mamy pół godziny do 16, czyli wszystko układa się jak trzeba. Co jeszcze mogę wam pokazać? Aha, był Michał przed chwilą. Wcześniej też jak byłem u Michała, to był zajęty. Chwilę porozmawialiśmy, też tam na razie jeszcze, no wiecie, no swoje przepisy ma itp. Itd. Także na razie tam jeszcze nie ma nic do nagrywania, że tak powiem. Ale przyniósł tutaj troszkę, no, można powiedzieć, odrzutu, dlatego że nie jest Michał zadowolony z jakości tych orzechów. No a myślę, że trochę ich więcej nawet tych odrzutów ma, cały czas stabilizuje proces prażenia, proces nadawania aromatów orzechom. W każdym razie no, my tutaj podzielimy na naszą ekipę. Kartonik przyszedł, kartoniki przyszły. Jest tak spasowany, myślę, że w sam raz. Chodzi jakoś super luźno, ale myślę, że też nie ma dużego problemu. Chodzi o to, żeby moim zdaniem nie latał, żeby był sztywny. Tak to się prezentuje w kartoniku. Myślę, że całkiem kartoniki jak do wysyłki, tylko to myślę, że całkiem zacne. Tanie nie były przy pierwszej partii, aczkolwiek też muszę wam powiedzieć, że jestem zaskoczony, ponieważ nawet teraz odebrałem już dwa sample, odebrałem 500 kartoników, plus jeszcze właśnie folia bąbelkowa, $17, 100 metrów na 30 centymetrów. I nadal za to nie zapłaciłem, także jakieś zaufanie być może związane jest to, że postrzegają mnie, nie wiem, chyba się przez jakieś social media Koko Sabaj kontaktowaliśmy. Ciąg! Także pani też się już zajada orzeszkami Michała. Śniań? No dobrze. W każdym razie tak, no bo tej folii też użyliśmy do boksu tam. Doszły te jeszcze pudełeczka. Zobaczymy. Też troszkę nas odciążył Khmer w Phnompenh, który oleje już ma, który tam zajmuje się Phnompenh, wysyłką. Od nowego miesiąca nowa cena, jeszcze większe, mamy nam nadzieję, jeszcze większa sprzedaż.
Cały czas działamy, cały czas do przodu, a dzisiaj prawdopodobnie pojedziemy do Kampotu, dlatego że muszę załatwić parę spraw, ale też ktoś przyjechał do Kampotu, kogo znacie, i być może z nim się zobaczymy i zamienimy trochę parę słów. No i mam nadzieję, że będzie to też w tym odcinku, a bynajmniej na tym kanale.